Czy wadą tego samochodu jest jego cena? Nie SUV, nie crossover, nie pick-up. Prosiłam i w końcu zostało wysłuchane. <laughs> Niby zwykły sedan, spójrzcie. Zwykły sedan ze zwykłą widocznością, z nieprzesadnie dużym bagażnikiem, z nieskładaną tylną kanapą. A jakoś jeździ i świetnie się prowadzi. No i na dodatek budzi zachwyt na dzielnicy. I tak od 22 lat Volvo S60 tutaj w wersji B4 to jest samochód, który dzisiaj będę dla Was testować. Samochód, który wygląda bardzo elegancko w każdych warunkach, nawet takich. Ja wiem, S60 teraz wygląda, jakby stał tu od 2 tygodni. Zresztą zobaczcie, jak się elegancko wpasował w to kolorowe otoczenie. Ale przejechałam nim ponad 1500 kilometrów i to, co mogę powiedzieć na pewno o tym samochodzie, że jest absolutnie komfortowy, wygodny, bo takie ma zawieszenie. Wsiadasz do niego, chwytasz za kierownicę i pierwszy kontakt powoduje, że zakochujesz się w tym samochodzie od samego początku. Właściwie ma niewiele wad. I ktoś, kto pytał mnie o to, czy to jest samochód typu daily car, taki samochód na co dzień, odpowiedziałam mu zgodnie z prawdą zresztą, że tak, że to jest samochód do codziennej jazdy, ale ma też coś fajnego w sobie, coś zadziornego, takiego pazura sportowego. Spójrzcie na tę linię boczną, to może dawać satysfakcję przy prowadzeniu, ponieważ ten samochód wygląda trochę bardziej, nie tylko na taki codzienny, ale też sportowy i to daje się odczuć podczas jazdy. 211 koni mechanicznych pod maską też robi swoje. Bardzo płynnie przyspiesza, jest, jak powiedziałam, komfortowy, czyli może być samochodem do codziennej jazdy, a jednocześnie dawać satysfakcję. Wiecie, co sobie myślę? Że Volvo S60 w wersji B4 jest trochę jak wino. Im starszy, tym lepszy. I mam nadzieję, że ten model pozostanie z nami na jeszcze dłużej. Wersja testowana po staremu R-Design, a po nowemu szukajcie jej w wyposażeniu Plus Dark. No to rzućmy na niego okiem z bliska. Spójrzcie na logo, umieszczone jest na eleganckim ożebrowaniu. No właściwie nie da się tej marki pomylić z żadną inną. Lampy full LED, dynamiczne, tylne od razu dają znać, że jedzie Volvo. Tutaj też na pewno się nie pomylicie. Sportowy charakter dodają elementy chromowane.
Elegancka linia boczna. Zobaczcie, jak jest wyprofilowany i narysowany ten samochód. Mamy też dwie końcówki wydechu. Tutaj nie ma żadnych atrap, nie może być o tym mowy. Piękne, eleganckie linie i prześwit. Niewielki, 14,2. W standardzie na pokładzie macie skórzane fotele, wentylowane i podgrzewane. Podgrzewana jest także kierownica. Spójrzcie na ten piękny kryształ w dźwigni zmiany biegów. No to jest taki detal, na który nie da się nie zwrócić uwagi. Dwustrefowa klimatyzacja, reflektory full LED, które pokazywałam Wam przed chwilą. Jest też na pokładzie aktywny tempomat i drewniane elementy wykończenia. To też bardzo elegancko wygląda w środku. No oczywiście, że jest black piano, ale w wersji minimum. Mamy też skórzane obszycie deski rozdzielczej. Jest możliwość zamówienia tego samochodu z oknem dachowym. No i Pilot Assist. A co trzeba dokupić? Alufelgi, bo na dziewiętnastkach wygląda naprawdę dobrze. Dźwięk Harman Kardon Premium Sound. Ja bym zainwestowała, naprawdę brzmi rewelacyjnie. Drogie Volvo, bardzo Ci dziękujemy za S60. Jaki on jest wygodny, jaki to jest wygodny samochód. Wsiadasz i jedziesz, bo fotele są tak wyprofilowane, że właściwie nie masz ochoty opuszczać tego pojazdu. Wymiary pojazdu. Długość 4,77, szerokość 1,85 m, wysokość 1,43 m. Bagażnik w S60 ma pojemność 436 litrów. Powiecie niedużo? A po co więcej? Naprawdę <laughs> sporo się tutaj mieści. Okej, nie ma kładzionej tylnej kanapy, ale mamy możliwość odchylenia podłokietnika. Przy czym mamy tutaj taki elegancki bajer, że włożymy sobie dwa kubki. I teraz tak, tu jest miejsce, w którym i dzięki któremu możemy przewozić rzeczy, które są niestandardowo długie, ale wtedy trzeba wysiąść z samochodu, <laughs> wrócić do bagażnika, otworzyć go przez o taki tutaj maleńki otwór i zrobione. Zanim wsiądziemy i kawałek się przejedziemy, chcę Wam pokazać, co się kryje pod maską tego potwora. W sumie, jak w każdym współczesnym samochodzie, silnik jest zabudowany, więc niewiele tutaj widać, ale wiemy, że mamy na pokładzie dwulitrową jednostkę benzynową, która generuje moc 197 koni mechanicznych. Z silnika elektrycznego, bo to miękka hybryda, mamy 14 koni mechanicznych, co nam daje łączną wartość 211 koni mechanicznych i to naprawdę taka moc tutaj jest wystarczająca. 300 Nm maksymalnego momentu obrotowego, 0-100 ten pojazd, który do najlżejszych nie należy, rozpędza się w 6,5 sekundy i to naprawdę wystarcza.
Co ciekawe, ten silnik jest identyczny jak V90. Bardzo płynnie, ale dynamicznie przyspiesza. Spalanie mi wyszło 7,8 na 100 km, przy czym przypominam, 1500 km nim zrobiłam, głównie po autostradach i troszeczkę mniejszymi trasami i także w mieście, ale w większości to jednak były autostrady, więc spalanie moim zdaniem całkiem ok. Co jest jeszcze ważne? Ten pojazd został zbudowany na podłodze SPA. I powiem Wam, że naprawdę można się tutaj poczuć jak w spa. Zaletą tego pojazdu jest to, że ma duży zbiornik paliwa, 60 litrów. Jechałam, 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 aż dojechałam na stację benzynową. <laughs> To może cieszyć przy tych cenach paliwa. Co jest jeszcze zaletą? To, że wewnątrz wygląda tak samo dobrze jak na zewnątrz. Te elementy z drewna robią robotę. Czujesz się tutaj po prostu jak w domu. Ale ma też wady. Niewiele, ale ma. Na przykład w tej chwili jadę na automacie. To jest zresztą 7-stopniowy automat DCT. Kiedy przełączam się w tryb manualny, brakuje mi łopatek przy kierownicy. To jest znacznie wygodniejsze niż przyjemna, bo kryształowa dźwignia zmiany biegów, ale jednak trzeba przyzwyczaić się do tego, że przerzucamy biegi w lewo i w prawo. Często pytacie, ile kosztuje samochód przeze mnie testowany. Ta wersja, którą dzisiaj testuję, kosztuje 266 tysięcy złotych. Jedziesz, jest Ci przyjemnie. Na zewnątrz ile? 4 stopnie, odczuwalna pewnie z minus 2. A tutaj przyjemnie podgrzewa Ci fotel i masz podgrzewaną kierownicę i jeszcze tapicerkę w kolorze karmelowym. No, nic, tylko wybrać się w dłuższą podróż. Zresztą Volvo jest tak komfortowym samochodem, że zachęca do podróżowania na dalszych dystansach. A tam w tle Volvo. <laughs>